Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Giełda Coinbase zawiesza handel pięcioma kryptowalutami. Dyrektor generalny Bittrexa pochwala propozycje regulacyjne brytyjskiego skarbca. Kanada liderem wśród największej liczby ETF-ów na bitcoina. Wirus Candy Corn na macOS atakuje posiadaczy kryptowalut. Konto firmy Tellor na platformie X zostało zhakowane. Prisma Finance skok o 300 milionów dolarów po rzekomym zaangażowaniu Justina Suna. Bybit otrzymuje najwyższą ocenę od CC Data. Wzrost ceny bitcoina sprzyja górnikom, akcje zanotowały wzrost o 10%. Narodowy Bank Gruzji wybrał Ripple jako oficjalnego partnera technologicznego do opracowania cyfrowego lari. Spadek wartości tokena FTT w związku ze skazaniem Sama Bankmana. Spalanie tokena SHIB wzrosło o niemal 1400%. Giełda Coinbase publikuje swój raport finansowy za trzeci kwartał. SEC nadal twierdzi, że Terraform Labs i Do Kwon sprzedawali papiery wartościowe. Revolut, najbardziej kryptoprzyjazny bank Wielkiej Brytanii. Na całości artykułów i dużo więcej zapraszam na stronę otokrypto.pl. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy subskrybują kanał, w szczególności na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie.